Piątkowe wieczory w latach 70. nie były jedynie przejściem w weekend, były obietnicą, chwilą, na którą czekało się cały tydzień. Gdy tydzień pracy dobiegał końca, a słońce powoli zachodziło, rozpoczynał się czas, w którym spotkania były ważniejsze niż spotkania służbowe, a przeżycia liczyły się bardziej niż posiadanie. Nie było powiadomień, które kradły uwagę, ani ekranów, które zastępowały rozmowy. Zamiast tego ludzie spotykali się, wspólnie coś tworzyli, śmiali się, dyskutowali i żyli chwilą. Wiele z tych piątkowych wieczorów wydaje się dziś niemal niewiarygodnych, ponieważ są tak odległe od naszej współczesnej codzienności. Ale właśnie w tym tkwi ich urok. Co ludzie robili wtedy w piątkowe wieczory? Czego dziś prawie nie znamy? I dlaczego te wspomnienia do dziś wydają się tak wyjątkowe? Właśnie to teraz sprawdzimy. 1. Ogniska na plaży w piątkowy wieczór. W latach 70. ogniska na plaży były dla wielu ludzi nieodłącznym elementem udanego piątkowego wieczoru. Gdy tylko słońce powoli zanurzało się w morzu, przyjaciele ruszali na plażę, obładowani kocami, prostymi instrumentami i wszystkim, co było potrzebne na długą noc. Zbierano drewno dryfujące, starannie układano i w końcu rozpalano, aż płomienie rozświetlały ciemność. Wokół ogniska siadano blisko siebie, czując ciepło na skórze i słysząc jednostajny szum fal w tle. Rozmowy same się nawiązywały o wydarzeniach tygodnia, o marzeniach, nadziejach, a czasem także o troskach. Marshmallowy były pieczone nad ogniem, dźwięki gitar towarzyszyły nocy, a śmiech niósł się po piasku. Nie chodziło o to, dokąd trzeba iść dalej, ale o to, by być dokładnie w tej chwili. Te wieczory na plaży symbolizowały wolność, wspólnotę i sposób życia, w którym czas nie grał roli, a bliskość była czymś oczywistym. 2. Kreatywne wieczory DIY w latach 70. Kreatywne wieczory DIY, zrób to sam, były popularnym sposobem na świadome i relaksujące spędzanie piątku. Zamiast wychodzić, ludzie spotykali się w domach przyjaciół, gdzie stoły były pokryte włóczką, gliną, farbami i narzędziami. Powoli powstawały makramy, doniczki czy małe przedmioty artystyczne, podczas gdy w tle grała muzyka, a rozmowy wypełniały pomieszczenie. Te wieczory charakteryzowała spokojna, niemal medytacyjna atmosfera, w której nikt nie czuł presji czasu. Wymieniano się pomysłami, pomagano sobie nawzajem i często odkrywano nieprzewidziane zdolności twórcze. Nie chodziło o stworzenie czegoś doskonałego, ale o cieszenie się chwilą i wyrażanie siebie. Gotowe dzieła były z dumą oglądane, ale znacznie ważniejsze było poczucie wspólnoty i samostanowienia.
Te wieczory DIY stanowiły świadomą przeciwwagę dla rutyny codziennego życia i odzwierciedlały pragnienie ponownego tworzenia rzeczy własnymi rękami. 3. Kluby książki w piątkowy wieczór. W latach 70. kluby książki stały się dla wielu ludzi stałym elementem piątkowych wieczorów. Po długim tygodniu pracy spotykano się w salonach, małych kawiarniach lub księgarniach, aby wspólnie czytać i dyskutować. Książki były czymś więcej niż rozrywką. Otwierały nowe perspektywy na społeczeństwo, politykę i wolność osobistą. Rozmowy często trwały do późnej nocy. Towarzyszyły im kawa, dym papierosowy i poczucie bycia częścią czegoś większego. Poglądy ścierały się ze sobą, analizowano postacie, a tematy takie jak miłość, tożsamość czy zmiany społeczne były namiętnie dyskutowane. Te wieczory sprzyjały nie tylko wymianie idei, ale także tworzyły głębokie więzi między uczestnikami. Klub książki był miejscem, w którym można było słuchać, sprzeciwiać się i rozwijać. Piątkowy wieczór stawał się w ten sposób przestrzenią do refleksji, otwartości i intelektualnej wspólnoty, z dala od rozpraszaczy i powierzchowności. 4. Imprezy tematyczne i kostiumowe. Piątkowe wieczory w latach 70. często były sceną dla fantazji i przemian, szczególnie podczas imprez tematycznych i kostiumowych. Zainspirowani filmami, serialami telewizyjnymi i rozkwitającą kulturą pop, ludzie na jeden wieczór wcielali się w zupełnie inne role. Mieszkania zamieniały się w improwizowane miejsca imprez, muzyka grała głośno, a każdy gość pojawiał się w starannie dobranym stroju. Niektórzy czerpali inspirację ze światów science fiction, inni sięgali po efektowne brokatowe kostiumy lub szalone peruki. Te imprezy były czymś więcej niż tylko świętowaniem. Oferowały możliwość ucieczki od codzienności i wymyślenia siebie na nowo. Tańczono, śmiano się i przez kilka godzin czuto się wolnym od społecznych oczekiwań. Właśnie ta swoboda i lekkość sprawiały, że piątkowe wieczory były tak wyjątkowe i sprawiły, że wiele z tych nocy do dziś żywo pozostało w pamięci. 5. Koncerty plenerowe i festiwale w latach 70. Koncerty plenerowe i festiwale muzyczne były stałym elementem wielu piątkowych wieczorów. Naznaczeni duchem ery Woodstock, miłośnicy muzyki gromadzili się w parkach, na łąkach lub dużych otwartych przestrzeniach na obrzeżach miast. Już po przybyciu czuć było wyjątkowe napięcie w powietrzu. Rozkładano koce, otwierano kosze piknikowe, a nieznajomi szybko nawiązywali rozmowy. Gdy tylko zabrzmiały pierwsze nuty, tłum stapiał się w jedną wspólnotę zjednoczoną muzyką i poczuciem wolności. Pod gołym niebem słuchano rocka, folku lub eksperymentalnych dźwięków, podczas gdy słońce powoli zachodziło i zapadała noc. Te koncerty były czymś więcej niż tylko wydarzeniami muzycznymi. Symbolizowały spójność, pokój i pragnienie innego stylu życia. Śpiewano razem, tańczono boso na trawie i na kilka godzin zapominano o troskach codziennego życia. Właśnie ta swobodna atmosfera sprawiała, że piątkowe wieczory były niezapomniane. 6. Wycieczki rowerowe i spontaniczne wyścigi. W latach 70. wycieczki rowerowe stały się popularnym elementem wielu piątkowych wieczorów. Gdy dzień zbliżał się ku końcowi, przyjaciele spotykali się ze swoimi rowerami i wspólnie jeździli spokojnymi ulicami wzdłuż brzegów rzek lub wąskimi ścieżkami poza miastem. Rower symbolizował wolność, niezależność i rosnącą świadomość ekologiczną, która zyskiwała na znaczeniu w tamtym czasie. Często ze wspólnych przejażdżek rodziły się spontaniczne wyścigi, podczas których śmiano się, dopingowano i przekraczano własne granice. Wiatr we włosach, rytmiczne pedałowanie i poczucie poruszania się o własnych siłach sprawiały, że te wieczory były szczególnie intensywne. Nie chodziło o szybkość czy zwycięstwo, ale o ruch, wspólnotę i świadome doświadczanie otoczenia. Zmęczeni, ale zadowoleni, uczestnicy wracali później do domów, pełni poczucia, że aktywnie i świadomie wykorzystali piątek. 7. Nocne sesje fotograficzne. W latach 70. piątkowy wieczór stał się dla wielu okazją do zobaczenia świata innymi oczami. Dzięki coraz bardziej przystępnym cenowo aparatom grupy przyjaciół wyruszały nocą, aby uwiecznić miasta, ulice i parki w szczególnym świetle ciemności. Pod latarniami ulicznymi znajome miejsca nagle wydawały się tajemnicze i nowe. Neony odbijały się na mokrym asfalcie, długie cienie rozciągały się po chodnikach, a ciche place opowiadały własne historie. Fotografowanie nocą wymagało cierpliwości i uwagi, ponieważ każda chwila musiała być świadomie wybrana. Czekano na odpowiednie światło, na odpowiedni ruch, na idealny moment. Te sesje fotograficzne były czymś więcej niż kreatywnym hobby. Były spokojną przeciwwagą dla głośnej codzienności. Wspólne podróżowanie, dzielenie się wrażeniami i uchwycenie piękna chwili sprawiały, że te piątkowe wieczory były czymś wyjątkowym. 8. Wieczory poetyckie i slam poetry. W latach 70. piątkowe wieczory stały się dla wielu ludzi przestrzenią dla słów, uczuć i ekspresji. W małych kawiarniach, księgarniach lub improwizowanych miejscach spotkań gromadzili się poeci, poetki i słuchacze, aby dzielić się wierszami lub ich słuchać. Atmosfera była zazwyczaj spokojna, niemal intymna, a jednocześnie pełna napięcia. Z każdą recytowaną linijką otwierały się nowe światy myśli.
Tematy takie jak miłość, strata, nadzieja czy zmiany społeczne znajdowały swoje miejsce na scenie. Szczególnie wczesne formy slam poetry wnosiły w te wieczory nieprzefiltrowaną, emocjonalną energię. Brawa, potakujące skinienia głową czy ciche słuchanie łączyły publiczność i występujących. Te wieczory poetyckie były czymś więcej niż wydarzeniami kulturalnymi. Dawały ludziom głos i tworzyły wspólnotę. Piątkowy wieczór stawał się w ten sposób chwilą zadumy, słuchania i szczerej wymiany, z dala od powierzchowności. 9. Pokazy filmów amatorskich. W latach 70. piątkowe wieczory stawały się dla wielu kinomanów wyjątkowym przeżyciem, gdy odbywały się pokazy filmów amatorskich. Dzięki coraz bardziej dostępnym kamerom filmowym ludzie zaczęli opowiadać własne historie i dzielić się nimi z przyjaciółmi. Pokazy odbywały się w piwnicach, salonach lub małych świetlicach, często na improwizowanych ekranach. Światło było przygaszone, projektory cicho szumiały, a napięta cisza wypełniała pomieszczenie. Filmy wahały się od humorystycznych, krótkich opowieści po eksperymentalne dzieła poruszające tematy społeczne. Również filmy awangardowe trafiały na te wieczory i skłaniały do refleksji. Po pokazach dyskutowano, śmiano się, a czasem krytycznie pytano. Te wieczory filmowe były czymś więcej niż rozrywką. Promowały kreatywność, wymianę myśli i poczucie bycia częścią żywej sceny kulturalnej. Piątkowy wieczór stawał się w ten sposób sceną dla idei i nowych perspektyw. 10. Obserwacja gwiazd i wieczory astronomiczne. W latach 70. wiele osób wykorzystywało piątkowy wieczór, aby uciec od sztucznego światła miast i spojrzeć w niebo. Z dala od latarni ulicznych i hałasu spotykano się w ogrodach, na polach lub na obrzeżach miast, wyposażeni w koce, mapy gwiazd i proste teleskopy. Pod ciemnym niebem gwiazdy i planety wydawały się namacalnie bliskie. Każda konstelacja opowiadała historię z dawno minionych czasów. Szukano znanych gwiazdozbiorów, obserwowano planety lub rozmawiano o nieskończonej przestrzeni wszechświata. Te wieczory charakteryzowały się spokojem i podziwem. Rozmowy stawały się cichsze, myśli głębsze, a na chwilę codzienne troski schodziły na dalszy plan. Obserwacja gwiazd była nie tylko hobby, ale zaproszeniem do refleksji nad własnym miejscem w kosmosie. Właśnie ta mieszanka wiedzy, ciekawości i cichej więzi sprawiła, że piątkowe wieczory lat 70. były tak wyjątkowe i niezapomniane. Piątkowe wieczory w latach 70. były czymś więcej niż tylko końcem tygodnia. Były przestrzenią dla spotkań, kreatywności i prawdziwej bliskości. Czy to na plaży przed trzaskającym ogniem, podczas długich rozmów o książkach, przy muzyce pod gołym niebem, czy podczas cichego patrzenia w gwiaździste niebo. Te wieczory żyły chwilami, które nie były zaplanowane, lecz przeżyte.
Bez ciągłych rozpraszaczy powstawało coś, czego dziś często brakuje – poczucie bycia naprawdę obecnym. Wiele z tych tradycji zniknęło lub odeszło w zapomnienie, ale ich wpływ żyje we wspomnieniach. Być może przypominają nam, że nie potrzeba wiele, aby stworzyć wyjątkowy wieczór. Czasami wystarczy dzielić czas, słuchać i pozwolić chwili się wydarzyć. Jeśli podobała Ci się ta podróż do piątkowych wieczorów lat 70., zostań z nami, bo jest jeszcze wiele historii z czasów, które ukształtowały nas bardziej, niż często myślimy.